Siemanko moi drodzy, witam was w najnowszym odcinku. E, czekam właśnie na paczki, więc patrzcie, co mi przyszło. Bo jak wiecie, jest hala, to teraz mamy lampę. Będziemy je dzisiaj, może jeszcze po południu montować. Mam nadzieję, że mi się to uda e, zrobić, żeby zacząć chociaż je montować. Wyglądają spoko, więc myślę, że trzeba iść i zobaczyć, jak one działają, nie? Myślę, że to podstawowa kwestia, więc idziemy do Natalii i zobaczymy, jak działają. Dobra, chodźcie ze mną. Jak coś, to wepniemy to do gniazdka po prostu, ale nie bójcie się, ponieważ jestem elektrykiem z uprawnieniami, więc wiecie, ja tu wszystko jest legitnie, tak jak kiedyś na podcaście. Natalia, jak się nazywa ten podcast?
A, e, trzymaj kontakt.
Dobrze, trzymaj kontakt, pan, pan, co właśnie tam e, mówił właśnie, że jest elektrykiem, też właśnie został sobie elektrykiem, bo w stajni zawsze musi prąd, wybija mu na hali czy coś, no to ja tak samo, więc wiecie, to wszędzie tak samo wygląda.
Albo łap kontakt, nie pamiętam. Tak.
Dobra, moi drodzy, zobaczmy, jak to świeci.
Czy ten eksperyment z U F O się uda? Chyba nie świeci.
Okej, coś takiego.
U, miga.
Mega fajne, mocne światło.
U F O. Czy ja wiem, czy mocne?
Oby to wystarczyło, kurczę. Więc tak, spodziewajcie się serii filmików z robienia hali teraz, moi drodzy. A tu wam jeszcze nie pokazywałem, mój statyw do telefonu się popsuł. A moi drodzy, jeszcze dla tych osób, co myją w domu okna, kupiliśmy takie ten myjki karcherowe, podobno bardzo spoko. Mama nasza mówi, że nie może się jeszcze do nich przyzwyczaić, ale super. Więc dajemy lajka im. Siemanko moi drodzy, dzisiaj testujemy nową technologię. Mam nadzieję, że to będzie teraz dużo lepiej, jak będzie mikrofon taki oraz tak,
Taki, robimy próbę dźwięku, na ile to mam ten.
no nie wiem, na dwadzieścia metrów niby. Mam nadzieję, że się nam jakość poprawi. Zobaczymy, jak to działa w wietrzny dzień. Dobra ludziki, więc jak widzicie, jeden misio już tutaj czeka, a my idziemy do... O, jakaś aferka się dzieje, bo tam jazdy prowadzone są cały czas. Idziemy zobaczyć. Haki są przygotowane, wszystko jest, zaczyna się robota, drewno przywiezione, będziemy robili bandy i oświetlenie, to co wam wszystko mówiłem. Dobra, moi drodzy, patrzcie, co chcę wam pokazać. Nie wiem, czy będziecie widzieć wiewióra. I ona uciekła. O, jest tam. Widzicie? Goni na drzewo teraz wiewióreczka, a ja koszę trawkę, w sensie bardziej zbieram liście tutaj. Rozwaliłem sobie, bo walnąłem krawężnik i rozwaliłem ją troszeczkę, ale już naprawiona, więc lecimy, tylko muszę stoły poodsuwać, między stołami tutaj krawężniki pozabierać i Kończę to i idziemy na stajnię robić dalej bandy. To taki przerywnik tylko jest w robocie. Się dziwić, dlaczego jest rozwalone ogrodzenie, jak tutaj, o, taki jest niedobrzelec. A ja idę sobie z konikiem, bo idziemy zaprowadzić go do na jazdę, bo dziewczyny już przyjechały, wzięły jednego konika, a ja idę z drugim rumakiem. Dookoła muszę iść, kurczę ferdek. Chyba że może przejdziemy tędy. Planta, przejdziesz przez tą tą beleczkę? Chodź. Luksusowo. Nie będziemy chodzili nie wiadomo gdzie. Ula, jak widzicie, tam już z Malipkiem stoi, a ja, o, kabel jest rozwinięty i będę tam działał.
A ja na hali.
Teraz na hali. Jak widzicie, robota idzie bardzo marnie i powoli. Odrysowywuję kreseczki. Dlaczego? Dlatego, że wczoraj robiliśmy piłą motorową. No i myśleliśmy, że będzie lepiej, ale o, widzicie, są takie te zadziorki, a tutaj już takich zadziorków dużych nie ma, więc będziemy robić taką ręczną piłką. A dzisiaj mam w planach ściąć te wszystkie deski. Może, no może dzisiaj to, no postaram się to ściąć, ale jeszcze wszystkich desek na pewno nie ma, więc muszą przyjść.
I my będziemy działać.
Napiszcie, czy te bandy nie są za niskie, metr dwadzieścia. Wydaje mi się, że są takie idealne, ale no nie wiem, na hali, jak widzicie, no ta namiotówka troszeczkę drży podczas wiatru, ale mam nadzieję, że to nie będzie, nie będzie jakieś kłopotliwe. Myślę, że te konie się odczulą na to i nie będą reagowały. Też wiem, że na pewno te straszne cienie będą robiły robotę i będą się tego konie bać. No ale zobaczymy, jak to będzie. Jesteśmy na wycieczce z Natalią i z chłopakami, bo, bo co, chłopaki? Jak tam na wycieczce jest?
No dobrze.
Dobrze, strasznie trochę podobne jest na takich wycieczkach końskich, ale jest super, ładne. Słoneczko powoli zachodzi. Zaraz wam pokażę, co zrobiłem, ale to w dalszej części. Z drugiej strony e, pójdziemy sobie do halki. Chcę wam pokazać, ile zrobiłem, albo raczej ile nie zrobiłem, bo coś mnie plecy łupią, moi drodzy, więc mi się nie chce robić, ale pokażę wam, co ja tutaj wyczyniam. Tyle jest zrobione. Deski tnę, tam mam schowaną już piłę. No i jak widzicie, nic nie jest zrobione. Nie jest zrobione, pewnie zapytacie się. To już wam mówię dlaczego. Ponieważ Nie miałem czasu, musiałem robić inne e, sprawki. Miałem jazdy, jazdy, nie jazdy, bo dzisiaj jakiś taki dzień, piątek, więc wiadomo jak jest. Dużo ludzi, więc co? Ja się z wami żegnam, idę sobie do koników moich kochaniutkich, zobaczyć, co robią na pastwisku, jak się mają, bo Lolek podobno dalej coś kuleje. Muszę sprawdzić co i jak. Chcę być na bieżąco, więc idę i sprawdzam, że tak powiem, nie? Patrzcie, mgła się powoli rzuca, ale bardzo to ładnie wygląda. Więc idziemy tam. A, chodźcie, pokażę wam, co robię jeszcze z bliska. Jak sobie ładnie patatajki nasze kochane jedzą. Sianko, patrzcie, jak jest pięknie. Cieszę się, że tutaj przyszedłem. O, a Hisia idzie do mnie i chce mnie zjeść, nie? Chodźcie, z nią się łezka i leci. Co, Hisia? Co? Maluchu, ty nasz kochany. Dobra, moi drodzy. Koniki się z wami żegnają. Pa, pa, pa. Cześć.